Szanowni Państwo, Grupa Azoty, koncern chemiczny, w tym nasza opolska spółka, opolskie przedsiębiorstwo Grupa Azoty Zakłady Azotowe Kędzierzyn S.A. z dużą powagą i z dużą odpowiedzialnością podchodzimy do sytuacji związanej z koronawirusem. Grupa Azoty od wielu lat stawiała, stawia i będzie stawiać na społeczną odpowiedzialność biznesu. Jesteśmy mecenasem sportu, ale także mecenasem kultury. Dlatego też zarząd Grupy Azoty z siedzibą w Tarnowie podjął decyzję, aby przekazać kwotę 3 milionów złotych na walkę z koronawirusem. Natomiast zarząd Grupy Azoty ZAK S.A., czyli naszej opolskiej kędzierzyńskiej spółki, w ramach tej kwoty 3 milionów złotych podjął decyzję, aby przekazać kwotę 750 tysięcy złotych na szpital w Kędzierzynie-Koźlu. Szpital, który od 16 marca pełni rolę szczególną, ponieważ został przekształcony jako jednoimienny szpital zakaźny, aby nieść pomoc wszystkim mieszkańcom województwa opolskiego w tym trudnym momencie, w obliczu zagrożenia koronawirusem. Zarząd Grupy Azoty ZAK S.A. także podjął decyzję, aby wesprzeć rzeczowo opolski oddział Sanepidu. Zadysponowaliśmy dwa auta, dwa samochody dostawcze, aby przyspieszyć transport tak zwanych termotoreb z materiałem analitycznym. Czekamy na wywołanie ze strony dyrekcji opolskiego Sanepidu, aby bez zbędnej zwłoki przekazać te samochody do opolskiego Sanepidu. Grupa Azoty ZAK S.A. czuje się odpowiedzialna przede wszystkim za naszych pracowników, ale także za mieszkańców naszego regionu, mieszkańców województwa opolskiego.